Nagrywamy. Telefon do żony. Papieros beznikotynowy, drugi.
Perła. Puszkowa.
Perła puszkowa.
Smakowa.
A domek wygląda tak.
Kafelki na
Lodóweczka, telewizor, pokoik dla dzieci. Dobrze. Ale to gwoździem programu jest tutaj łazienka, która wygląda tak. Po prostu szok.
To znaczy jakby przydemontują.
Świeci, co ty gadasz tam, kłamiesz, że nie świeci. Świeci.
Kupiłaś?
Strzelaki.
Kupiłaś?
Jest ciepło.
Tego zbały. Zawsze strzelałem z tego.
W ostatnim roku... O, też telefon do żony. Ostatnim razem mieliśmy tamten domek.
Co, młodego nic nie użarło więcej?
A teraz mamy ten.
Młodego nic więcej nie użarło?
I to by było na tyle.
A sfilmuj numer domku, zapamiętasz, wiesz, że fajny jest.
Fajny jest. Dwudziestka.
Żeby na przyszłość, wiesz, pamiętać.